Krajowa numer 8, pan Kurczak za kierownicą. Bardzo wspaniałe miejsce ze ścieżką na górze nielegalną oraz legalną, zrobionych właśnie przez tych kolegów. I na co jedziemy, Piotruś, powiedz do kamery?
Teraz jedziemy na pętlę Jagodną.
A jak się nazywa ta wycieczka dzisiaj? To jest single
Singletrack Glacensis Flow Trip. Albo nie, Glacensis Flow Trip, przepraszam.
O.
Źle, źle to.
No, przepraszam najmocniej. Tutaj mamy akurat ludzi, których można pokazać. Tak? Dobra, tam jest bardzo miły kolega, dodałem go na fejsie. Wąski kadr mam, przepraszam. Dobre, to już się kameruje! Oj, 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 oj! Tuś jest na szczycie wieży z wujkiem.
Piotrusiem, wujkiem, dokładnie.
Wujkiem Piotrusiem ze Srebrnej, czyli z Bielawy. Jesteśmy na szczycie
Jagodnej, Jagodnej.
Jagodnej, na Wielkiej Wieży. Właśnie pierwszą pętlę polecieliśmy. Jaka to była, Piotruś, pętla?
Pętla Jagodna.
Dobra, i czekamy na resztę.
Bardzo fajna.
I teraz gdzie jedziemy, Piotruś?
Na pętlę Międzylesie.
Na pętlę Międzylesie, teraz będziemy głównie z góry, tak?
Tak jest.
Dobra, czyli jak...
Około 6 km przed nami kolejnej trasy. Następnie pętla Jodłów.
Tak?
Początkowa część zjazd, a później fajny interwalik i kończymy na malowniczych łąkach.
Super, a to miejsce spalona znane jest nam samochodowcom z po prostu zimowych treningów. Także generalnie lecimy dalej. Także z Kamą teraz on the bike zjechaliśmy tutaj pętla Międzylesie. O, ało. I Marek, gdzie teraz jedziemy?
Na Pragę, na Pragę. Na obiad. Na Pragę.
O, a propos de facto.
Dokładnie.
Ty, ale w ogóle klimacik jak w Czechosłowacji tu.
Teraz jedziemy do Jodłowa, dokładnie na koniec świata.
Jodłów, koniec świata. Cześć Tomek! Kama, przestań.
Ona tak zawsze, wiesz?
Zawsze w towarzystwie.
Kładziemy się do łóżka, ona cały czas.
Teraz lecimy na Trójmorski Wierch. Dobrze, jesteśmy w Jodłowie na szczycie świata. Chodź, polubiłem cię. O, stój, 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 stój.
Uwaga!
Uwaga! O kurde, masakra.